Może! Norbi się idzie! Do przodu!
Mirosław Zgrzebnicki, prezes Wschowsko-Sławskiego Towarzystwa Koszykówki, Krzysztof Kliber, wiceprezes Wschowsko-Sławskiego Towarzystwa Koszykówki. Funkcjonujemy od 2 lat. Wystawiamy drużyny w rozgrywkach trzeciej ligi w ramach Dolnośląskiego Związku Koszykówki oraz drużynę juniorów. Jeśli chodzi o plany na obecny sezon, czyli 2010-2011, planujemy utworzenie czterech sekcji, w tym koszykówka seniorska w ramach rozgrywek trzeciej ligi, Liga Juniorów, Liga Juniorów Starszych oraz młodzicy.
Młodzik starszy.
Młodzik starszy, przepraszam. W tej chwili właśnie nasi młodzicy zakończyli spotkanie z Polonią Leszno. Pierwszy ich mecz niestety przegrany, ale myślę, że dzielnie stawali na placu boju. Za momencik o godzinie 12:15 rozpocznie się mecz trzecioligowych drużyn Polonii Leszno, to jest grupa Wielkopolska, oraz WSTK, grupa Dolnośląska. Zapraszamy do oglądania. Piłka dla WSTK.
Wskazujemy sobie. Dobry, dobry, dobry.
5 sekund do końca akcji. 7-4 dla WSTK. 7-4.
Podaniem. Prosto.
WSTK w kontrze, Wojciech Rzeszowski.